Cześć, tutaj Tomek Kopyra z blogu blogkopyra.com. Piwne newsy. Dzisiaj, czyli dzień wcześniej niż wy to oglądacie, dzisiaj padło 12 tysięcy na YouTubie. Co prawda zaraz potem się cofnęło, bo to tak zawsze jest, że jak ktoś zobaczy, że taka troszkę przekora YouTubowiczów, że jak zobaczą, że jest osiągnięta jakaś okrągła liczba, to cofają suba, żeby spadło. No i tak parę razy sobie będziemy przechodzić przez te 12 tysięcy. Na Facebooku brakuje 50 lajków do 4000, więc z tej okazji ogłaszam po raz drugi livestream. Livestream z Kopyrem. I teraz tak, będzie ankieta. Ankieta jest na stronie blogu blog.kopyra.com, czyli YouTubeowicze, jeżeli ci, co oglądają tylko przez YouTube'a, chcą oddać swój głos, to muszą wejść na blog. Nie piszcie w komentarzach, nie będę tego brał pod uwagę, co jest w komentarzach. Znaczy staram się oczywiście odpowiadać na komentarze, ale w tym wypadku będę patrzył na to, co jest na ankiecie. Ankieta będzie miała dwa pytania. Po pierwsze, czy robimy livestream w czwartek wieczorem o 21, czy w sobotę o 21? Tu są dwie szkoły. Jedni mówią, że w sobotę tylko no life'y, a inni mówią, że w piątek trzeba wstać do roboty, więc decydujcie. Drugie pytanie, co pijemy? <laughs> Co degustujemy? Od razu mówię, odrzucam degustowanie piw, które mam w jednej sztuce i chcę o nich nagrać wideo, bo to jest bez sensu. Wiadomo, że taka degustacja, gdzie tutaj się dzieje, są jakieś problemy może z fonią, z wizją, są jakieś problemy z pytaniami. Degustowanie jakiegoś naprawdę ciekawego piwa jest bez sensu, więc ja mam propozycję taką. Popatrzyłem dzisiaj, co tam w sklepie u mnie na półkach jest i propozycja moja jest taka, z tego wybieramy dwa piwa, no może kupię trzy według kolejności, żeby jak się przedłuży impreza, żeby było, albo jak się okaże, że któreś jest tak beznadziejne, że po prostu odłożę i nie będę pił dalej. Więc moja propozycja jest taka. Fortuna Wiśniowa, Pils manufakturowy ze złotą etykietą, Cornelius Weizen, Klasztorne z manufaktury piwa z Jabłonowa, Trzy zboża z Jabłonowa, ewentualnie Lwówek Belg. To są piwa, które poza Fortuną Wiśniową wszystkie pozostałe piłem, ale one się nie pojawiły poza pilsem manufakturowym, nie pojawiły się na blogu, nie pojawiły się na vlogu, więc myślę, że to będzie no, ciekawe, no. Nie są to piwa, które jakoś tam stracą, znaczy będę miał żal, że je niedokładnie zrecenzowałem, a z drugiej strony Myślę, że są też łatwe do kupienia, więc będzie Wam łatwiej. No i teraz już przechodzimy do takich newsów, prawdziwych newsów piwnych. Nowy browar kontraktowy o nazwie Browar Birbant, założony przez Krzysztofa Kulę i Jarka Sosnowskiego, czyli duet znany z piw wypuszczanych w hauście. Według ich receptur było Dr. Citra, według ich receptur był kurde, teraz zapomniałem, to Red IPA, według ich receptur był American Lager, też tamten był Robust Porter ich, więc generalnie możemy oczekiwać sporo, bo chłopaki mają pomysły, chcą się specjalizować w piwach proweniencji brytyjskiej, amerykańskiej i ewentualnie belgijskiej. Chociaż w wywiadzie dla blogu Piwomanów powiedzieli też, że rzucą się, znaczy pokuszą się też o pilsa za 3 złote. Takie podjęli wyzwanie. Co jest istotne i co jest taką już tradycją, ale logiczną w sumie. Oczywiście warzą w browarze, który sobie średnio radzi na rynku, który produkuje raczej kiepskawe piwa, a mianowicie w Witnicy. Witnica do tej pory była znana, że bardzo chętnie warzyła. Bardzo chętnie sprzedawała piwa pod czyjąś marką, ale niekoniecznie pozwalała na to, żeby ktoś u nich coś warzył według swojej receptury. Oni po prostu dawali swoje piwo, naklejali etykietę, chcesz to, nie ma problemu, ile trzeba, to nakleimy tyle etykiet. Tak było z łebskim piwem, sopockim, gdańskim, jeszcze paroma innymi, które zalewają wybrzeże podczas wakacji. No ale zobaczymy. Pierwszym piwem ma być American Brown Ale, 13 BLG, 5,5% alkoholu, 61 IBU, drożdże US 05. Premiera koniec stycznia. Brzmi nieźle. Inny browar kontraktowy, który miał wystartować już w zeszłym roku, to jest browar Ninkasi, którego pierwszym piwem ma być Oatmeal Stout, czyli stout owsiany. Nie wiadomo do końca z jakich przyczyn. Piwo zostało uwarzone w październiku, miało być wypuszczone na początku grudnia, czy tam koniec listopada, nie wiem, chyba początek grudnia. Okazało się, że się coś przesunęło, nie chcieli puszczać przed samymi świętami, no więc puszczają teraz. Zobaczymy, będzie gdzieś okazja kupić to, postaram się kupić i zrecenzować. Ale browar, idąc w ślady Brewdoga, ogłosił taką sondę. Zaproponowali limitowane edycje swoich sztandarowych piw ze zmodyfikowanym jakimś parametrem. No i ludzie mieli głosować. No nie jest to jeszcze masztak, Tak jak zrobił Brewdog, ale myślę, że krok w dobrym kierunku, aktywizuje to społeczność, aktywizuje to fanów. Myślę, że bardzo ciekawa akcja. Wygrało piwo Smoky Joe w wersji ze zwiększoną ilością słodu wędzonego torfem, czyli słodu do whisky i dodatkowo leżakowane z płatkami dębowymi whisky. Będzie warzony 27 stycznia. Większość trafi tylko do kegów i będzie premiera gdzieś pod koniec lutego, czy początek marca, jakoś tak. A tymczasem premiery, premiery, premiery. Dwa piwa z Artezana. Znaczy jedno już się ukazało, drugie się ukaże. Pierwsze piwo, którego nazwy, gdybym sobie nie zapisał, to bym nie zapamiętał, nazywa się Cymbopogon. Jest to pszeniczne. Można domniemywać, że to jest takie American Wheat. American Wheat, czyli amerykańska pszenica, ale chmielona nie amerykańskim chmielem, tylko chmielem nowozelandzkim. A nazwa piwa pochodzi od tego, że do piwa dodano trawy cytrynowej. I to Cymbopogon to jest właśnie trawa cytrynowa chyba po łacinie, czy jakaś tam nazwa tego gatunku. Co jest jeszcze istotne przy tym piwie? Etykietę zaprojektowała, czy w ogóle całą jakby, bo to nie tylko etykietę, bo to też baner, jakieś zdjęcie profilowe, jakieś tam inne bajery, zaprojektowała Katarzyna Haptaś, piwowarka domowa, która wygrała w konkursie na etykiety do piwa domowego, który był organizowany podczas wrocławskich warsztatów piwowarskich i Festiwalu Dobrego Piwa w ubiegłym roku, 2013, we wsparciu czy sponsorem tego był botlabel.pl, oni tam robią etykiety dla piwowarów domowych. No i generalnie ma być teraz tak, że ona będzie projektowała etykiety dla Artezana. Skłamałbym, gdybym powiedział, że ta etykieta mi się podoba, tego Cymbopogon, ale już ten Warmer jest bardziej w moim guście, więc... A właśnie, Warmer. Nie powiedziałem jeszcze, jaki Warmer. Otóż z jednej strony Cymbopogon to jest piwo ewidentnie na lato. American Wheat, trawa cytrynowa, rześkie, orzeźwiające, takie klimaty. Tymczasem, pomimo że jest ciepło, ale zima, jak to mówią, winter is coming. Winter is coming i na tę okazję chłopaki z Artezana zabezpieczyli się Robust Porterem pod nazwą właśnie Warmer, czyli rozgrzewacz, ogrzewacz.
Jest to szesnastka i 6,5% alkoholu. Podobnie dwa piwa na dniach ma wypuścić Pracownia Piwa z Krakowa. Będą to grodziskie o nazwie Smoked Krakow, 7,7 stopnia Plato i 2,4% alkoholu oraz Hoppy New Year. I to jest American India Pale Ale. I ja się zdziwiłem, bo chłopaki tam powiedzieli, że to mówiliśmy, że tego piwa nie będzie, ale będzie. Powiem szczerze, że nie przypominam sobie tych jakby, jak to powiedzieć, zastrzeżeń, że powiedzieli, że nie będzie American India Pale Ale, że to jakby brzydzą się tym, czy nie wiem co, że to takie jest, nie wiem, popularne. No ale jest, ale żeby jakby podkreślić to, że to tak wyjątkowo, że się tak naprawdę nie złamali, to będzie tylko raz do roku warzone na Nowy Rok właśnie. Stąd właśnie nazwa Hoppy New Year. Nie da się ukryć, że podobne do Hoppy Christmas, ale wiadomo, o co chodzi. 16,6% tak, ekstraktu, 7,3% alkoholu. W sumie <laughs> można by tutaj, ale oczywiście chłopaki się zabezpieczyli, że tylko raz do roku, ale można by powiedzieć, że wszystkie browary, które deklarowały, że nie chcą być takimi, podążać za tym owczym pędem, za amerykańskim chmielem, koniec końców <laughs> lądują z American India Pale Ale i czekamy jeszcze na Black IPA. Dlaczego? Pierwszy był Artezan, który mówił, że w ogóle amerykańskie chmiele to nie, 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 nie. No i po pół roku działalności okazało się, że czy tam trochę więcej, <clears throat> flagowym piwem Pacyfik na amerykańskim chmielu. <clears throat> Wcześniej India Pale Ale też na amerykańskim chmielu, teraz Cymbopogon na nowozelandzkim, ale wiecie, to jest ten sam klimat mniej więcej. Podobnie było z Szał Piw, który miał się specjalizować w piwach belgijskich, no i się okazało, że tak sobie, więc teraz sztandarowym piwem jest Cater i Śrub. Kto tam jeszcze się zarzekał? No to chyba wszystko. No ale oczywiście chłopaki z Pracowni Piwa to tylko taki żarcik noworoczny, więc tutaj nie będziemy. Smutna wiadomość, nie do końca wiem, jak ją interpretować, z Cieszyna. Otóż z powodu remontu od 14 stycznia browar w Cieszynie będzie nieczynny do odwołania. Spokojnie, spokojnie, nie chodzi o browar bracki, chociaż może remont by tam się jakiś przydał, szczególnie tanków w fermentowni. Ale browar, cieszyński browar mieszczański, czyli browar restauracyjny z Cieszyna, Nie wiem, nie znam szczegółów. To jest informacja z Facebooka, która się pojawiła na Facebooku. No, chodzi prawdopodobnie o to, że rzeczywiście właściciel kamienicy chce wykonać jakiś tam remont. Zakładam, że browar tam wynajmuje swoje pomieszczenia, no i niewiele mają chyba do gadania. Przeczekano najlepszy okres, czyli do jakby Bożego Narodzenia. I zakładam, że liczą, że przed sezonem, czyli gdzieś do maja, ten remont się zakończy, ale czy tak będzie? Trudno powiedzieć. Jest nieczynne do odwołania. A Wam <clears throat> przypominam o ankiecie na blogu blog.kopyra.com, gdzie możecie zagłosować, czy livestream robimy w czwartek, czy w sobotę i jakie piwa będziemy wspólnie degustować. Do zobaczenia, cześć!